Hej, dzień dobry kochani. Witamy Was serdecznie w naszej podróży życia z Polcią. Polcia zafoliowana. E, podróż życia dzisiaj, ponieważ dzisiaj e, wybieramy się do... W końcu wybił termin naszego, naszego terminu na operację więzidełka, więziadełka, no tej błonki. Także zaczynamy. E, dzisiaj pogoda wyjątkowo ładna, bo od ostatnich trzech dni jedyne co robi to pada, a od jutra jedyne co ma robić to padać. Także dzisiaj wyjątkowo nam się udało, ale jak widzicie jest szóstego czerwca, ja jestem w czapce, w bluzie, w kurtce, a Polcia jest zafoliowana, także super ciepło nie jest. To nie to co w Polsce, niestety, ale może lato jeszcze przyjdzie. Także trzymajcie kciuki, zaczynamy naszą podróż. Buźka. No i szczerze mówiąc, jak na razie to jest strasznie do dupy. A autobus, na który czekałam dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści minut, się spóźnił. E, pomijam fakt, że jeździ co dziesięć minut normalnie, więc się spóźnił. E, I w ogóle nie przyjechał, znaczy przyjechał, ale oczywiście był taki zapchany, że pan powiedział mi, że się nie zatrzymał nawet na przystanku, bo nie ma miejsca na wózek. No więc przyjechał jakiś inny bus, który jedzie przez dookoła. No ale wsiadłam w niego, żeby się ruszyć chociaż spod domu, żeby zdążyć na pociąg na dworzec, który miałam o dziewiątej czterdzieści trzy. Wpadłam na dworzec czterdzieści dwa, na szósty peron windami i oczywiście sprzed nosa pani mi pokazała, że już mi drzwi nie otworzy. Także jak na razie idzie kiepsko, bardzo kiepsko. Eee, mam nadzieję, że tam dzisiaj zdążę dojechać. W ogóle cała moja podróż, ym, bo niestety Mati nie dał rady ze mną, ze mną jechać i z Polcią, więc idziemy komunikacją angielską, miejską. I e, zaczynamy jednym autobusem spod domu, potem pociąg, pociąg i dwa autobusy. E, I jak na razie to jestem w plecy już y, pół godziny, a ogólnie cała podróż ma trwać e, dwie godziny dziesięć minut, także jak lot do Polski. E, no więc automatycznie już pół godziny jesteśmy w plecy, czyli jeśli miałam przyjechać na jedenastą trzydzieści dojechać, to już dojedziemy na dwunastą, a dwunasta piętnaście mamy umówioną wizytę. Uff, ciężko, ciężko.
Hej kochani, my jesteśmy już po. Kibelkowe kręcenie, tak w ogóle. E, my jesteśmy już po. E, udało się nam dojechać, zdążyliśmy na naszą dwunastą piętnaście. E, powiem Wam szczerze, jestem przeszczęśliwa, że to zrobiłam. E, I okazało się chyba, że tutaj mieliśmy dotrzeć, ponieważ pani, która to robiła, e, była, okazała się Angielką, ale tylko i wyłącznie w połowie, mm, bo jej tata i jej dziadek e, byli Polakami, są Polakami. E, a do tego jeszcze urodziła się, urodzili się w Krakowie i ona, jej rodzinne miasto to Kraków. Także chyba tak mieliśmy, mm, tak miało być, że w naszym życiu mieliśmy tutaj dotrzeć do tej pani. E, dlatego chyba też przyjęła nas wielką życzliwość, z wielką życzliwością, z wielką miłością. E, Polci zabieg trwał bardzo szybko. E, trochę nie mogłam na to patrzeć, ale to były, mówię wam, w trzydzieści sekund, nawet nie wiem. E, okazało się, że ten jej tongue-tie, czyli to, nie wiem jak to po polsku, więzadełko, więzadełko, było w najgorszym stadium i w ogóle dziwiła się, dlaczego mnie wypuścili ze szpitala z takim czymś. No ale cóż. No i kiedy ją przyłożyli, przyłożyłam ją do piersi, piersi, to po prostu różnica, jaką poczułam, była niesamowita. Zero bólu, zero, po prostu to dziecko ssało. E, w końcu ssało, także nawet krwawienie było takie naprawdę chwilkę i, i, i już był koniec. E, więc, więc bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że dotrwałam do tego siódmego czerwca, że nie poddałam się z karmieniem piersią i mam nadzieję, że teraz wszystko wróci do normy i Pola przyzwyczai się bardzo szybko do swojego nowego języczka, który jest w stanie w końcu wyciągnąć na przykład na zewnątrz. Także super, super, super. Teraz jeszcze tylko trzeba wrócić do domu. A powrót do domu to kwestia godziny co najmniej. E, Boże, godziny. Dwóch co najmniej. A... Ale dobrze, no jestem bardzo, bardzo, bardzo miło nastawiona i bardzo się cieszę, także będzie mi się, mam nadzieję, dobrze wracało. Hej. O, będzie znowu myślę, bo mówię przez słuchawki, no nieważne. W każdym razie, a znowu nie wiem za bardzo gdzie jestem, ale najważniejsze, że gdzieś jestem i jadę na dworzec. A jak już będą tory, to już będzie blisko domu. To znaczy blisko pociągu do domu. Zobaczcie, jak tu ładnie mają.
Kawał ogrodu przed. I jesteśmy nareszcie prawie w domu.